Witam na kanale Łaciński Mars w nowej serii o Europarlamencie, europosłach.
Un feminisme divers.
Ecologista.
Transversal. De classe.
Inconformista.
Combatiu. Popular.
Transformador. Empoderador. Antiracista. Inclusiu.
Republicà.
Un feminisme per transformar el món.
Per sortir de la crisi.
Per enfortir aliances.
Per a la sostenibilitat del
Ach, te hiszpańskie socjalistki.
planeta.
Perquè només sí és sí.
Per una vida lliure de violències.
Per sobre de les fronteres.
Per un salari digne.
Pel reconeixement de la diversitat.
Per posar la vida al centre.
Per la llibertat sexual. Perquè la nit és nostra.
Per no deixar ningú
Ach, te Hiszpanki, brunetki.
enrere.
Un feminisme per totes.
Un feminisme per a tu.
Per tu. Per tu.
Per a tu.
Amb tu.
O, o, o.
Amb tu.
No. Najgorsze jest, że nie wiadomo, wiecie. <clears throat> No dobra, nieważne.
Per a tu.
Un feminisme per a tu.
Juntes i Diverte, ach, te socjalistki z Hiszpanii, te feministki z Hiszpanii. W tej serii będę prezentował Wam Parlament Europejski. A czym jest Parlament Europejski? Parlament Europejski to ludzie, przecież to europosłowie. Zobaczymy, czym się zajmują, spojrzymy na ich tweety i posłuchamy fragmentów ich wypowiedzi, ponieważ trwa teraz debata na temat pozostania ewentualnego, czy też wyjścia z Unii Europejskiej. Ja osobiście głosowałem za wejściem do Unii Europejskiej i byłem zwolennikiem Unii do niedawna, ale teraz jestem jak najbardziej zwolennikiem jak najszybszego opuszczenia tej organizacji, która według mnie zmierza do katastrofy. I mam nadzieję, że ta seria zmieni zdanie chociaż paru osób spośród oglądających na temat Unii Europejskiej. Otóż moim zdaniem Unia zmierza do katastrofy. A dlaczego, to dowiecie się oglądając tą serię. Dajcie mi znać, czy co tydzień, co dwa być może takie przeglądy europosłów robić. A jeżeli komuś z Was to wideo będzie zacinać, to w opisie pod nagraniem będzie link na kanał Mars News, to jest mój kanał zapasowy i tam wideo będzie działać poprawnie. Są problemy z wolnością słowa, bo nikt o nią w Europie nie walczy. Zajęci są walką o zupełnie inne prawa, zupełnie innych ludzi. Także ja nie jestem niestety w mniejszości żadnej, tak więc cóż, nikt o moje prawa nie walczy. Dobrze, a teraz bez zbędnego gadania przejdźmy do pierwszego europosła. To ten sympatyczny, łysy pan z kartką. To pan Mark Angel, Marek Anioł. Skąd on jest? Z Luksemburga. O, taki egzotyczny europoseł. O czym tweetuje pan Marek Anioł? Czym zajmuje się na co dzień? Proszę bardzo, mamy tweety związane z Polską. O, pan Marek Anioł ma koszulkę strajku kobiet, bardzo fajnie. Wszyscy mają koszulki strajku kobiet. Widzicie już, że można się przebranżowić w trakcie pandemii, trzeba tylko ruszyć głową. Można produkować te koszulki i zbijać niezłą kasę.
Tweety z panem Biedroniem i z jakimiś zjawami w prześcieradłach. No, lubi widać pana Biedronia, muszą być blisko. Pan Marek Anioł, zobaczmy, o czym jeszcze tweetuje. Tu jakaś wypowiedź na temat strategii LGBTQ, strategii, którą natychmiast trzeba wprowadzić, bo to jest właśnie ten moment, żeby tą strategię wprowadzić. I po przyjrzeniu się Twitterowi pana Marka Anioła możemy zobaczyć, że ten socjalista zapewne zajmuje się właśnie LGBT. To jest taki ukierunkowany na LGBT europoseł i tęczowymi rodzinami. Dobrze, przejdźmy do drugiej osoby. Aha, jeszcze posłuchajmy fragmentu wypowiedzi pana Marka Anioła. Może dobrze gada chłop.
Of the European Union, for instance, Poland and Hungary,
O, Polska i Węgry.
the governments have organized a real witch hunt
Rządy na Węgrzech i w Polsce zorganizowały prawdziwe takie polowanie na czarownice, tylko że to polowanie jest wymierzone przeciwko ludziom LGBTQ.
against LGBTI people. And this has even intensified during the pandemic because they want to divert away from the deficiencies in fighting the virus.
I to nawet zintensyfikowało się w trakcie pandemii, aby ludzie nie myśleli o walczeniu z wirusem, bo ludzie mogą myśleć tylko na jeden temat. Jeżeli da im się inny temat, to przestają myśleć na ten drugi, bo ludzie tacy są, potrafią myśleć tylko o jednym, w jednej chwili myślą tylko na jeden temat. To jest bardzo, bardzo mądre rozumowanie pana Marka Anioła, ale przejdziemy do kolejnej osoby. Kolejna będzie, no ta Niemka, no już dobrze znana na moim kanale, co po niektórym, pani Terry Reintke. Zobaczcie, ale te Niemki są, ła, co za kobiety. Terry Reintke, ona ukierunkowana jest przede wszystkim na Polskę. Widzicie tutaj ataki na Polskę. Terry Reintke robi sobie dużo zdjęć. Tutaj Terry Reintke w kapeluszu i z kartką Solidarność. Ta europoseł przede wszystkim ukierunkowana jest na LGBTQ i na Polskę. Walczy z Polską, walczy o prawa LGBTQ i na ten temat tweetuje. Retweetnęła inną piękność, panią Sylwię Spurek. Co rzuca się w oczy, gdy przegląda się te profile? Przede wszystkim puste sale Europarlamentu, permanentnie. Zobaczcie na przykład na te zdjęcia Terry Reintke. Puste, puste sale, chociaż Terry wygląda, jakby przemawiała przed rzeszą ludzi. To nie, to za nią można zobaczyć rzędy pustych krzeseł. Oni po prostu nie pracują w tym Europarlamencie. Wynagradzani są oczywiście z naszych podatków. Ciekawe, czym się zajmują. Terry z telefonem i z tą swoją twarzą. I tutaj Terry Reintke i za nią pusta sala. To jest pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy. Druga jest taka, że Mała jest ilość komentarzy, bardzo mała. Akurat Terry jest dosyć popularna i ma tutaj, patrzcie, 11 komentarzy, 160 lajków, 21 retweetów. Tutaj 5 komentarzy, 87 lajków, 2 komentarze, 61 lajków. Czy wiecie, z czego to wynika? Otóż tacy jak Terry Reintke liczą na wyborców, którzy są niepoinformowani. Na wyborców, którzy nie interesują się polityką i tym, co oni robią. Terry Reintke chodzi tylko o to, żeby ludzie oddali na nią głos. Usłyszeli, że jest dobrą na pewno osobą, bo walczy o prawa innych ludzi, walczy o grupy uciskane, więc musi być dobra i nic więcej. Jej wyborcy to ludzie niezorientowani, ludzie, którzy nie interesują się polityką, którzy nie mają na to czasu, bądź nic na temat polityki nie wiedzą. Zobaczcie, nie komentują Terry Reintke i na takich wyborców liczą ci ludzie. Na wyborców, którzy nie będą zbytnio interesować się tym, czym Terry i jej koleżanki na co dzień się zajmują. Bo gdyby ludzie wiedzieli, to przestaliby prawdopodobnie na Terry głosować, więc Terry Reintke jest to nie na rękę, a takich niepoinformowanych wyborców jest w Unii bardzo, bardzo dużo. Dobrze, kolejna bohaterka dzisiejszego odcinka to Ska Keller. Ska Keller, opalona Ska, Niemka zapewne. Czym zajmuje się Ska Keller? Ona zajmuje się przede wszystkim walką z klimatem i walką o uchodźców. Zauważyłem, że Ska te dwa tematy codziennie porusza. To tylko tym się zajmuje, powiedzmy to otwarcie. Tutaj filmik Ska Keller.
Heute in Würde aufwachsen können und eine lebenswerte Zukunft haben. Und ihre Forderung nach der 1,5 Grad.
Tutaj jest mowa o zmniejszeniu czy też podniesieniu się temperatury Ziemi. To bardzo fajny postulat dla polityka. No jeżeli na przykład ktoś mówi o tym, że temperatura Ziemi nie może się podnieść więcej niż 1,5 stopnia przez najbliższe powiedzmy 50 lat, to jest to super platforma polityczna, no bo <laughs> nikt tego nie zweryfikuje, ani za 50 lat już nie będzie prawdopodobnie Ska Keller, także nikt nie powie sprawdzam. To bardzo fajne postulaty właśnie takie związane z klimatem, bo można ich nie realizować absolutnie i obiecując, że temperatura Ziemi, no tam powiedzmy zwiększy się o 1,5 stopnia w ciągu 50 lat, można być spokojnym, że nawet jeżeli wzrośnie o 10 stopni bądź spadnie o 10, to i tak już nie będzie miało żadnego znaczenia. Chodzi o władzę polityczną, a nie o jakieś konkretne postulaty. Także Można wygrać wybory. Ja na przykład, jeżeli obiecałbym, że temperatura spadnie w ciągu 100 lat o 5 stopni, a mam wybory, mam praktycznie wygrane. Któż zweryfikuje to, czy będę tych postulatów dotrzymywał. Ska Keller, dużo retweetów, widać nie ma za wiele do powiedzenia, atakuje Węgry i Polskę, zajmuje się walką z klimatem i walką o uchodźców. Tutaj historia z Grecji, mrożąca krew w żyłach, o tym, że jakaś jednostka grecka zawróciła jednostkę duńską na morzu i ta jednostka wiozła imigrantów, a oni kazali im wracać. I to jest nie do pomyślenia dla Ska Keller, która zajmuje się, tak jak wam mówiłem, no, tym napływem imigrantów, walczy o to, aby tych imigrantów było jak najwięcej. Dobrze, i ostatnia osoba na dzisiaj to będzie Sophie in 't Veld. To Sophie in 't Veld jest zapewne Holenderką. Zobaczmy, o czym mówi tak na co dzień, czym się zajmuje Sophie in 't Veld.
Have been talking a lot about LGBTI free zones
Ona mówi dużo o strefach wolnych od LGBT w Polsce. Tak, właściwie codziennie nad tym się zajmuje, tym tematem.
in Poland and recently also in Hungary. Well, let's be ambitious. Let's make Europe the biggest LGBTI welcome zone.
I ona zajmuje się tym, aby zrobić z Europy największą strefę witającą ludzi LGBTQ. I nad tym pracuje codziennie pani Sophie in 't Veld. Właśnie nad tym, aby uczynić z Europy największą strefę witającą na co dzień, witającą ludzi LGBT.
The LGBTI rights strategy.
Tu kolejna wypowiedź Sophie in 't Veld.
Thank you, Madam Chair, and thank you very much, Commissioner, for putting on the table the
I jakaś strategia LGBTQ. I tak codziennie, dzień w dzień, dzień w dzień, dzień w dzień. Tym zajmują się europosłowie.
LGBTI rights strategy that this House has been asking for repeatedly and for many, many years. And finally, we have
I sama się do tego przyznaje, że tym zajmuje się powtarzalnie od wielu, wielu lat.
something on the table, and I think you can count on almost all groups in this parliament to make it even better, because we will keep pushing. You see, in recent years, we have been talking a lot about
No właśnie, i to samo, i ta pani codziennie na ten temat tweetuje. To zajmuje jej cały czas, zapewne pracy niewątpliwie bardzo ciężkiej, którą wykonuje za nasze podatników pieniądze. Europa zmierza do katastrofy, jeżeli tacy ludzie są u steru, a są, jest ich mnóstwo, to socjaliści z całej Europy, na których głosują ich nieświadomi wyborcy, Europa utonie. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Oczywiście Kimże jestem? Jakimś anonimowym głosem z internetu. A to przecież europosłowie, ludzie zapewne mądrzy, wykształceni, którzy wiedzą, co robią. Cóż, jestem jak najbardziej za wyjściem, jak najszybszym z tej organizacji. Moim zdaniem zbankrutują. I to bardzo niedługo, ponieważ u steru są głównie tacy ludzie jak Sophie in 't Veld, jak Terry Reintke, jak Ska Keller i jak Marek Anioł. Dobrze, to wszystko w tym odcinku. Może nieco chaotycznym, ale to pierwszy odcinek z tej serii o naszych wspaniałych europosłach. Powinniśmy jak najszybciej opuścić Unię Europejską, chyba że chcemy utonąć razem z nią. Wówczas możemy zostać na tym pokładzie. To wszystko. Dzięki za uwagę.